Cześć, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym dziewiątym odcinku planszówkowych newsów. Ja jestem Arek, a to nowe informacje ze świata gier planszowych. A zacznę od ogłoszenia osoby, która właśnie wygrywa insert do Czerwonej Katedry od sklepu Redrewno. A jest to Krumholz Konrad wraz z jego wierszem. Jeden tytuł mi spać nie daje, z tyłu głowy wiem, że coś mi wystaje. Próbowałem pakować ją tak i tak, ale pudełka domknąć nie mogę, bo jak? Kolanem nie dopchnę, to karygodne, upychać na siłę do mnie niepodobne. Woreczki strunowe rady nie dały, tylko setup strasznie przedłużały. Układam wszystko na różne sposoby, ten Tetris zajmuje już trzy doby. Pomysł miałem i realizacji chęć, kupiłem organizer za złotych pięć. Wygoda i piękny ład, co z tego? Znowu mnie trafia szlak. Wieka nie domknę i góra sterczy, to pakowanie ciągle mnie męczy. Próżna ma praca i próżny znój, a idź pan z tym, a precz mi fuj. Jak tak dalej pójdzie i nic się nie zmieni, dokonam w pudełku transformację przestrzeni. Zawinę, rozciągnę, potem nadmucham, może spakować się wtedy uda. Grą, o której myślę, tu powiem wam zaraz i z góry powiem, że nie jest to baraż. Chyba wysypię to wszystko w worek, ta gra to znana wam Gaja Projekt. Normalnie aż się wzruszyłem z tego, jak kreatywnych mam widzów. Odezwij się do mnie na Facebooku, moje gratulacje, a teraz przechodzimy do najnowszych newsów. A w tym odcinku dowiecie się między innymi o premierze gry Architekci siedem Cudów Świata od wydawnictwa Rebel, premierze jubileuszowej edycji gry Sen od wydawnictwa Nasza Księgarnia, czy przedsprzedaży zestawu D C Batman od wydawnictwa Egmont. Standardowo zachęcam do komentowania, wszystkie niezbędne linki macie w opisie tego filmu, krótkie intro i zaczynamy. A zaczynamy od premier i pierwszą z nich są Architekci siedem Cudów Świata od wydawnictwa Rebel. A jest to gra od dwóch do siedmiu graczy na około dwadzieścia pięć minut oraz od ósmego roku życia. Architekci siedem Cudów Świata to dynamiczna gra rodzinna, doskonała na początek przygody z planszówkami. Podczas rozgrywki staramy się wznieść własne budowle, jak najlepiej wykorzystując efekty dostępnych kart. W swojej turze wybierasz jedną z trzech kart, na których znajdziesz różne postacie pomocne w zdobywaniu surowców do budowy cudów, dokonywaniu odkryć naukowych oraz toczeniu bitew z sąsiadami. Gra kończy się, kiedy któryś z uczestników skończy budować swój cud. Zwycięża osoba z największą liczbą punktów. Gra Sen, edycja jubileuszowa od wydawnictwa Nasza Księgarnia. A jest to gra od dwóch do pięciu graczy, od trzydziestu do sześćdziesięciu minut oraz od dziesiątego roku życia. A prezentację tych prześlicznych ilustracji na kartach znajdziecie u mnie na kanale. Nowe ilustracje, nowe działania kart, nowe warianty rozgrywki. Możliwości łączenia edycji normalnej z jubileuszową. Gracze wybierają się w podróż do świata ze snów. Czekają na ciebie niezwykłe krainy, niektóre jak z bajki, inne z kolei mroczne i pełne kruków. Podglądaj i przejmuj sny rywali. Celem gry jest stworzenie snu z jak najmniejszą liczbą kruków.
Rozszerzenie do gry Wybuchowa Mieszanka Uczeń na szóstkę od wydawnictwa Rebel. Uczeń na szóstkę to rozszerzenie do gry Wybuchowa Mieszanka. Zawiera nowe płytki eliksirów, które można używać wraz z tymi z gry podstawowej. Pojawiają się także nowe kulki dzikiej ingrediencji, które działają jak swojego rodzaju jokery podczas umieszczania na płytkach eliksirów, ale przy zderzeniu eksplodują tylko ze sobą. Dodatek wprowadza również możliwość rozgrywki dla pięciu i sześciu osób, podczas której na stole znajdują się dwa podajniki. Gra Gold od wydawnictwa Rebel autorstwa Rainera Knizii. W grze Gold odwiedzamy kopalnię złota złożoną z losowo rozmieszczonych zakrytych kart. W swojej turze każdy z uczestników odkrywa dwie wybrane karty, wśród których znajdziemy symbole poszczególnych poszukiwaczy, cenne bryłki oraz pułapki w postaci lasek dynamitu. Aby wygrać, musimy wykazać się nie tylko doskonałą pamięcią, ale też sprytem, by umiejętnie eliminować innych uczestników. Rozszerzenie do gry Palec Boży Kataklizm od wydawnictwa Fox Games. Kataklizm wprowadza kilka wariantów, których możecie używać opcjonalnie. To wy decydujecie, jak będzie wyglądała wasza rozgrywka. Użyjecie nowych kart praw, zaprosicie do zabawy bogów Majów, czy sprowadzicie potężne kataklizmy, które wprowadzą jeszcze większy chaos na archipelagu Pępka Świata. A może połączycie wszystkie moduły, żeby wasi bogowie nie zaczęli się nudzić? Do akcji wkroczą też mistycy, którzy będą wykorzystywać swoje zdolności, by nawracać dla was wyznawców. To jednak nie wszystko, w pudełku znajdziecie również dyski dla piątego gracza oraz mnóstwo nowych żetonów i rampę, która całkowicie zmieni sposób pstrykania dyskami. Drugi dodatek do karcianki Res Arcana Perle Imperii od wydawnictwa Rebel. Wprowadza on nowy rodzaj esencji perły i modyfikuje warunek zwycięstwa, zwiększając liczbę punktów do trzynastu. Dzięki nowym magom, monumentom, enklawom mocy, artefaktom, a także nowemu magicznemu przedmiotowi rozgrywka stanie się jeszcze ciekawsza. Perle Imperii można połączyć z podstawową wersją gry Res Arcana, ale do rozgrywki można włączyć również pierwszy dodatek Lux et Tenebrae. Gra Trek dwanaście od wydawnictwa Rebel, a jest to gra od jednego do pięćdziesięciu graczy, od piętnastu do trzydziestu minut oraz od ósmego roku życia. Trek dwanaście to gra typu Roll and Write, która oferuje rosnące poziomy trudności. Naszym celem jest zdobycie jak największej liczby punktów poprzez sprytne rozmieszczenie wartości liczbowych na arkuszach trasy górskiej. Rozgrywka w Trek dwanaście składa się z dziewiętnastu rzutów dwiema sześciennymi kośćmi, przy czym jedna z nich ma na ściankach wartości od jeden do sześciu, a druga od zera do pięciu. Po każdym rzucie gracz musi połączyć ze sobą wartości uzyskane na kościach, aby uzyskać liczbę, którą ostatecznie wpisze do arkusza. Catan Łamigłówka od wydawnictwa Galakta. Odkryj nowe ścieżki do dobrobytu, łącząc kopalnie, farmy i obozy drwali z osadami i miastami. Wyznaczaj drogi handlowe wśród dzikich ostępów. Omijaj bandy złodziei i dostarczaj towary do odległych regionów wyspy. Pięć rozdziałów i czterdzieści łamigłówek o czterech stopniowo rosnących poziomach trudności sprawiają, że Catan Łamigłówka to wspaniała przygoda, która zapewni wiele godzin zabawy zarówno dzieciom, jak i dorosłym.
A teraz przechodzimy do przedsprzedaży, a pierwszą z nich są Kroniki Zamku Avel od wydawnictwa Rebel. A jest to gra od jednego do czterech graczy, od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu minut oraz od ósmego roku życia. Kroniki Zamku Avel to oparta na współpracy gra planszowa dla całej rodziny, w której wcielamy się w bohaterów i bohaterki odpowiedzialnych za uratowanie magicznej krainy. Podczas rozgrywki stworzymy własne postacie o unikalnych imionach i specjalnym ekwipunku, a następnie będziemy eksplorować świat, poruszając się po modułowej planszy. W czasie podróży napotkamy wiele niebezpieczeństw, z którymi trzeba będzie walczyć, a każde zwycięstwo przyniesie nam określoną nagrodę. Nową broń, zbroję, eliksiry i złoto. Zgromadzone dobra pozwolą nam przygotować się do finałowego starcia z monstrum, które zagraża Królestwu Avel. Niezbędnik poszukiwaczy przygód to rozszerzenie wprowadzające do waszych rozgrywek jeszcze więcej różnorodności. Wykreowani przez was bohaterowie otrzymają nowe, przydatne przedmioty i będą mieli okazję odkryć nieznane do tej pory zakamarki krainy oraz związane z nimi możliwości. Zestaw D C Batman plus trzy karty promocyjne od wydawnictwa Egmont. A jest to gra od dwóch do pięciu graczy, od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu minut oraz od piętnastego roku życia. D C Batman Metal to gra typu deck building polegająca na budowaniu jak najmocniejszej talii kart. Strategia graczy opiera się na właściwym używaniu umiejętności opisanych na kartach. Gracze muszą walczyć nie tylko pomiędzy sobą, ale również z grą, która atakuje ich super łotrami z uniwersum D C, a pod koniec muszą się zmierzyć z potężnym Barbatosem. Wygrywa gracz, który pod koniec gry zdobędzie najwięcej punktów zwycięstwa. I ostatnia już gra Detektyw Bąbel od wydawnictwa Rebel. Detektyw Bąbel to gra skierowana do najmłodszych dzieci od czwartego roku życia. Podczas zabawy rozgrywamy jedną z trzech dostępnych przygód. Zabawa w chowanego, wesołe miasteczko albo wyspę skarbów. Każda z nich polega na odkrywaniu kolejnych kart z miejscami w taki sposób, by odnaleźć wszystkie karty oznaczone gwiazdką. Bawiąc się w chowanego, będzie to czwórka dzieci, które się przed nami schowały. A podczas poszukiwania skarbów piratów już odnaleźć je trzeba będzie w odpowiedniej kolejności. Wybierz miejsce, które chcesz zbadać, odszukaj kartę z tym samym symbolem i zwiedź kolejną interesującą cię lokację. I to już wszystko z newsów w tym tygodniu. Napiszcie w sekcji komentarzy, czy coś wpadło wam w oko, bo u mnie Sen, Kataklizm oraz Perle Imperii już są na półkach. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, zyskać różne fajne bonusy, mieć realny wpływ na to, co się na nim pojawia, zachęcam do sprawdzenia mojego Patronite'a. Pamiętajcie o pozostawieniu polubienia, subskrypcji. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.